Mistrzostw Polski w biatlonie, na Mistrzostwa Świata jeszcze przyjdzie pora, i Mistrzostw Polski w biegach narciarskich. Jesteśmy w wyjątkowej sytuacji, gdy w jednym miejscu są mistrzostwa w obu dyscyplinach. Zawdzięczamy to temu, że w Jakuszycach jest śnieg i, i można rozgrywać takie zawody. Mamy też taką szczęśliwą sytuację, że jesteśmy w przededniu rozpisania przetargu na projekt rozbudowy i modernizacji ośrodka narciarstwa biegowego na Polanie Jakuszyckiej. I o ile do tej pory bardzo dużo na temat tej koncepcji wypowiadali się przedstawiciele świata biegowego, ale jeżeli chodzi o amatorów, to tym razem mamy okazję posłuchać o, o opowieści o swoich oczekiwaniach wyczynowców najwyższej klasy. Chciałbym przedstawić naszych gości. Może zacznę od pani prezes Polskiego Związku Biathlonu Dagmary Jarachimuk, Krystyna Guzik, Grzegorz Guzik, również mistrz Polski. Pan Grzegorz Staręga, przewodniczący Komisji Biegów w Polskim Związku Narciarskim. I nasi mistrzowie e, biegowi Maciek Staręga i Paweł Pisz. Ponieważ biegacze dzisiaj jeszcze e, startują, więc pozwolę sobie oddać głos najpierw panu Grzegorzowi Starędze, a potem e, zawodnikom.
Witam serdecznie wszystkich Państwa. No i bardzo się cieszę z tego, że może w kierunku poprawy infrastruktury zarówno dla biegaczy narciarskich, jak i dla biatlonistów coś, coś drgnie, bo do tej pory nasz kraj, który ma jako taki potencjał, przynajmniej za sprawą kilku osób w biegach narciarskich, to trzeba powiedzieć, że tej infrastruktury nam zdecydowanie brakuje. I powstanie takiego ośrodka na pewno w dużej mierze poprawi sytuację, jeśli chodzi o szkolenie, to nie tylko zawodników tego najwyższego poziomu, ale przede wszystkim zaplecza kadr, co jest nam niezbędne potrzebne. Wiadomo, że do tej pory w Polsce praktycznie nie mamy mm, tras sztucznie śnieżonych z prawdziwego zdarzenia. Także to jest taki warunek tras oświetlonych, więc to jest taki warunek, który no, musimy spełnić, żeby nadążyć za światem, za Europą, bo takie ośrodki powstają na świecie i w Europie jak grzyby po deszczu. U nas rodzi się to w bólach, ale mam nadzieję, że skoro się już urodzi, to będzie ten obiekt, który będzie nie tylko naszą wizytówką na świat, ale przede wszystkim będzie to baza do tego, żeby można w normalnych, godziwych warunkach prowadzić przynajmniej szkolenie od najmłodszych tych pokoleń zawodników po kadry, bo mam nadzieję też, że zarówno kadra biatlonistów, jak i biegaczy narciarskich będzie ze względu na specyfikę mikroklimatu tutaj często gościć na Polanie Jakuszyckiej, która jest jedynym takim miejscem w Polsce, które no, gwarantuje fantastyczny mikroklimat i nawet dysponując potem sztucznym naśnieżaniem, to ten naturalny śnieg, jak będzie tutaj się utrzymywał, to on doda dodatkowego kolorytu tej, temu przedsięwzięciu. No i co za tym idzie, będzie możliwość trenowania przez kilka miesięcy w roku na śniegu. Bo specyfiką naszego klimatu jest to, że praktycznie w miesiącach listopadzie i grudniu, kiedy jest ten główny okres przygotowawczy, no jesteśmy pozbawieni możliwości biegania na śniegu, szczególnie dotyczy to młodych zawodników. No i wówczas szkolenie się rozpoczyna po świętach Bożego Narodzenia, po Nowym Roku, kiedy inne nacje są już w pełnym treningu, a nawet można by powiedzieć w pełnym okresie startowym, bo przecież sezon Pucharu Świata czy w biatlonie, czy w biegach narciarskich zaczyna się już na przełomie listopada i grudnia i trwa do końca marca. Także ten obiekt przyczyniłby się do tego, że mielibyśmy możliwość, aby kadry, zaplecze kadry, a przede wszystkim młode grupy szkoleniowe miały możliwość tutaj e, trenowania przez no, większą część roku. No, oczywiście również latem, jeśli by powstała rolkostrada, no to połączone to właśnie ze strzelnicą biatlonową, to tak jak jest na świecie, w znacznym stopniu by przyczyniło się do tego, że możemy podnosić poziom szkolenia na wyższy poziom.
Ja pozwolę się jeszcze wtrącić, bo zapomniałem przedstawić pana prezesa spółki Dolnośląski Hub Innowacji i Nauki Sebastiana Tomskiego. Może dlatego, że byłem skoncentrowany na gościach, a pan Sebastian już tutaj zaczyna być powoli stałym gospodarzem, więc przepraszam. Maciej Staremba.
Tak, no co, co ja mogę powiedzieć o projekcie? No, w, dla mnie to jest taka informacja, że w, w końcu coś się zaczyna dziać w, w kierunku no, tego, abyśmy dogonili świat, no bo jednak jeżeli się jeździ trochę po tych zawodach Pucharu Świata i się widzi ośrodki, jak są zorganizowane, no to nie ukrywam, że nasz kraj został daleko w tyle. I, no i przyda się na pewno w, bardzo taka infrastruktura i taki obiekt do treningu i to też dla nas, nawet zawodników kadry, to jest bardzo, bardzo dobra informacja, bo My po prostu spędzamy na zgrupowaniach ponad dwieście dwadzieścia do dwieście pięćdziesiąt dni w roku niekiedy, więc to jest ogromna liczba. A jeżeli na takie zgrupowanie, na takim zgrupowaniu możemy być w Polsce, to też lepiej dla nas, lepiej dla naszej psychiki, bo jednak zawsze to jest nasza ojczyzna, nasz rodzimy kraj, a jeżeli my cały czas jesteśmy na zgrupowaniach zagranicznych, trzeba gdzieś daleko dojeżdżać, to też dla nas jest dość męczące. Na co, co ja bym chciał z, zwrócić uwagę, jakie są moje spostrzeżenia odnośnie niektórych ośrodków. Jest piękny ośrodek zrobiony w Nowym Meście na Morawach, w Czechach, też z rolkostradą, ze strzelnicą, ale tam też popełnili, jeżeli chodzi o biegaczy, parę błędów, bo zrobili rolkostradę, która w zasadzie dla biegaczy jest, no, nie jest zbyt wymagająca i na zgrupowania czeskie kadry tam praktycznie nie jeżdżą. Jeżeli chodzi zaś o zimę, to też jest forsowany tak biatlon, że oni nawet tam nie wpuszczają na smarach klist-, klistrowych czy na trzymanie na stadion, bo po prostu stwierdzili, że narty łyżwowe się przez to brudzą i, i też jest tam taki konflikt, więc mam nadzieję, że tutaj takich rzeczy nie będzie. Ważne są jeszcze oczywiście specyfikacje trasy. No, w, też trzeba myśleć nad takimi względami, że styl klasyczny w biegach narciarskich ewo-, ewoluuje coraz bardziej i coraz mocniej idzie w, w takim kierunku siłowym. Więc jeżeli chodzi o trasę na przykład sprintu klasycznego, czy nawet dystansu, bo już w niektórych ośrodkach nawet dystanse zaczynają biegać na pchaniu mężczyźni, więc też ta trasa musi być odpowiednio wyprofilowana, żeby jeżeli chcemy mieć klasyk prawdziwy, to musi być zrobiona w takim stylu, żeby ten klasyk prawdziwy był. Podstawą jest naśnieżanie, to nie ulega wątpliwości. Wszędzie na świecie teraz w zasadzie, jeżeli chcemy organizować jakieś zawody międzynarodowe, no wymogiem jest to, żeby ta warstwa sztucznego śniegu, nawet jeżeli mają zawsze zapewniony naturalny, to ta warstwa sztucznego śniegu musi być. Co jeszcze mógłbym powiedzieć odnośnie tras? No, ja tu podkreślałem w wielu wywiadach, że teraz jak byłem w Canmore, no dla mnie to jest jeden z najlepiej, z najlepszych ośrodków na świecie, jeżeli chodzi o narciarstwo biegowe czy tam biatlon. Tam w tym kraju nie ma problemu nawet z naśnieżeniem tras turystycznych, więc yy, Tam nie, nie chodzi tylko o interes e, zawodowców, ale też e, w tym wszystkim potrafią, potrafią wkomponować amatorów, e, więc e, no jest tam też nie, niesamowita robota została tam zrobiona i, i to jest wspólne działanie, myślę, wszystkich ludzi, bo e, ja nie odbieram tego miejsca, żeby tam były jakieś konflikty, żeby coś się tam nie układało, bo jeżeli by tam tak było, no to nie byłoby tak pięknego ośrodka. A jeszcze co mi zaimponowało nad tym wszystkim, powiewa ich narodowa flaga i świadczy o wielkości tego miejsca, więc yy, dla mnie to też by był taki fajny, symboliczny znak, jeżeli może przy tym ośrodku też udałoby się zorganizować. No to jest najmniejszy akcent, ale te, też by było to fajne. No. Jest e, parę takich pomysłów, ale może to jest e, na dłuższą debatę. To są takie moje krótkie spostrzeżenia na ten temat. E, no i mam nadzieję, że, że naprawdę ten ośrodek będzie służył ludziom przede wszystkim.
Jeśli, jeśli jeszcze można dodać, to ja tak już chciałbym wypunktować odnośnie, żebyśmy byli, żebyśmy mieli nowoczesny ośrodek, to takie warunki na pewno muszą być spełnione jak e, Snow Farm, czyli magazyn śniegu całoroczny, bo inaczej nawet o takie zawody jak Puchar Świata nie możemy występować, bo dzisiaj wymogiem Międzynarodowej Federacji Narciarskiej, pewnie biatlonu też jest to, żeby ośrodek był zabezpieczony. Drugie zabezpieczenie to armatki e, śnieżne i to nie jedna czy dwie, tylko to musi być, dzisiaj technologia jest taka, że praktycznie synchronizowane komputerowo stoją i czekają na sprzyjające warunki, że nie potrzeba ludzi do ich obsługi, czy żeby w nocy wstawali. To musi być zapewnione. Tych armatek kilka miejsc, w kilku miejscach. A do tego no, niezbędny jest również zbiornik na wodę o odpowiedniej temperaturze, odpowiednio schłodzonej. Także to są takie niuanse, które będą decydowały o całości. Marzeniem by było również to, tak jak jest na przykład w innych ośrodkach w Val di Fiemme, żeby rozgraniczyć e, trasy do stylu klasycznego i do stylu łyżwowego. Tak to zaprojektować. Oczywiście można organizować zawody na jednej trasie, ale na przykład o wiele prościej jest, kiedy mamy taką możliwość wyboru. Tutaj są założone tory na stałe. To można powiązać również e, z tym, że te trasy nie musiałyby być długie, bo w tej chwili nie buduje się dla sportu wyczynowego zbyt długich tras. Już dzisiaj pięćdziesiąt kilometrów się nie biega na pętli dwudziestopięciokilometrowej, tylko się biega na krótkich pętlach. Maksymalnie siedem i pół kilometra wyczynowa trasa, trzy siedemset pięćdziesiąt, trzy trzysta. Takie warianty spełniają nam możliwość rozegrania biegów na dystansach maratońskich. Także Te trasy o odpowiedniej trudności, stosunkowo krótkie, do sprintu wiadomo dwa i pół, trzy trzysta, trzy siedemset pięćdziesiąt, ewentualnie pięć, siedem i pół to jest maksimum. A pozostałość, bo mamy taką możliwość w tym e, tutejszym klimacie, e, służyłaby turystom, bo nigdzie w Polsce nie biega się tak, z taką przyjemnością jak tutaj w Jakuszycach, gdzie jest możliwość pokonania dystansu przez turystów, przez amatorów, którzy tu chętnie przyjeżdżają. Ja mam takie porównanie. Na Kubalonce, nawet jak są warunki śniegowe, to dla ludzi, którzy nie są wytrenowani, bieganie nie sprawia przyjemności. Natomiast w Jakuszycach to jest ta zaleta, że dla ludzi, którzy nie są przygotowani na bieganie na wyczynowym poziomie, przyjemnością jest spacer w różnym tempie, większym, mniejszym, ale spacer po tych przestrzeniach. I o tym też musimy pamiętać. Musimy też pamiętać, że w tej chwili muszą być e, niekolizyjne skrzyżowania, budowa mostków, budowa dojść na e, pole wystrzałowe, e, czyli na start, e, zejście z mety, to wszystko nie może odbywać się e, na tym samym poziomie. Są możliwości budowania mostków, tuneli, także te rzeczy w kierunku tego, aby ta trasa była jak najbardziej fun- funkcjonalna, trzeba spełnić. Dopiero potem musimy myśleć o zapleczu socjalnym dla zawodników, czyli o tej całej otoczce typu waks kabiny, szatnie i tak dalej. To jest dla mnie sprawa też istotna, ale najistotniejszą rzeczą jest to, żeby mądrze, rozsądnie wybudować ten ośrodek, że, ośrodek, żeby był funkcjonalny, żeby uniknąć pewnych takich pomyłek, błędów, które w jakiś sposób mogą zdyskredytować to miejsce dla e, i wyczynu, i turystyki, i amatorstwa. A o to przede wszystkim powinno nam chodzić.
Paweł Kuś.
Co ja mogę więcej tutaj dodać? Już wszystko zostało powiedziane. powiedziane. Ja mogę tylko y, powiedzieć, że w imieniu wszystkich zawodników y, bardzo nas to cieszy, y, że może y, powstać tutaj taki ośrodek. To, co Maciek powiedział, jest to dla nas y, duży, duży, bardzo duży plus, że będziemy mogli trenować w kraju, bo naprawdę trenowanie w osiemdziesięciu procentach poza granicami naszego państwa jest bardzo, bardzo uciążliwe i to nie jest takie łatwe, jak mogłoby się wydawać, jak innym ludziom się wydaje, że fajnie możemy sobie wyjechać, zwiedzamy, ale my już trenujemy tyle lat, że dużo się tych ośrodków powtarza, a bycie w Polsce, w kraju, trenowanie na własnej ziemi to jest duży, duży plus. Możemy popatrzeć się tutaj na zawodników światowej czołówki, Norwegów, no ogólnie całą Skandynawię, gdzie naprawdę ośrodki mają przepiękne. To widać, oni Wyjeżdżają na zgrupowania kadrowe swoje, dosłownie na dwa, trzy zgrupowania poza swoje granice. Tak normalnie trenują w domu, mogą mieć swoje rodziny, mogą prowadzić normalne życie. No tego nam bardzo brakuje. No i co, co, co mogę powiedzieć więcej? No, dziękujemy. Ma, mamy, mamy nadzieję, że, że to się ułoży, tak.
I mamy nadzieję, że, że, że to pójdzie w dobrym kierunku.
No ja jeszcze, jeszcze dodam tylko, że godny podkreślenia jest ten aspekt patriotyczny, jaki wypowiedzieli zarówno Maciek, jak i Paweł. I to też trzeba wziąć pod uwagę, bo e, na psychikę człowieka też w pewnym stopniu oddziaływuje taka rozłąka i z krajem, i z najbliższymi, z rodziną, także ten aspekt może też jest bardzo istotny i gdyby był taki ośrodek, to na pewno by było nam lżej pracować, a nie trudniej, tylko lżej. Także dziękujemy za inicjatywę i prosimy, aby szybko, e, możliwie szybko wdrażać je w życie.
Pani prezes, bardzo prosimy o opinię.
Ja, ja się właśnie tutaj już uśmiecham, że moi przedmówcy wyczerpują cały temat, bo mamy spójne myśli. Jestem dumna z tego, że udało nam się, że Polski Związek Biathlonu w ogóle został zaproszony do, do, do rozmów i udało nam się wspólnie w bardzo szerokim gronie eksperckim usiąść na poziomie planowania, projektowania obiektu i uwzględniać potrzeby biatlonu, biegów narciarskich i biegów amatorskich, które dzisiaj bardzo dynamicznie się rozwijają, a które również stanowią podstawę do tego, że my w sporcie wyczynowym mamy dzieci, młodzież, kibiców, tych, którzy też powodują, że nasze dyscypliny są promowane. Więc jakby tutaj pierwszy krok został uczyniony, że w gronie ekspertów mamy możliwość dopilnowania, aby ten obiekt spełniał wszystkie wymogi światowych federacji, ale też wymogi związane z naszym jakby codziennym funkcjonowaniem w tym sporcie. Faktem jest, że sporty zimowe bardzo dynamicznie się rozwijają, a w Polsce nie dysponujemy obiektami, które umożliwiają zarówno szkolenie dziecięce, młodzieżowe, a już nie mówiąc o sporcie wyczynowym. Tak jak zostało tutaj powiedziane i myślę, że moi zawodnicy za chwilę też do tego nawiążą, faktycznie my, nasze reprezentacje już od juniorskich spędzają bardzo dużo czasu za granicą na obiektach światowych, zaczynając od Czechów, kończąc na Skandynawii. A my tu przecież w Jakuszycach posiadamy no, fantastyczne warunki śniegowe, świetny mikroklimat, który umożliwia już przygotowanie tras, Od listopada, jak już będą pierwsze mrozy i utrzymuje się śnieg do maja, jak już obiecują mi tutaj włodarze tego miejsca, że zapraszają jeszcze w maju na narty biegowe. Dla nas kluczem jest oczywiście strzelnica i nie mam tu żadnych wątpliwości, że jednym z ważniejszy, jedną z ważniejszych inwestycji będzie przygotowanie strzelnicy zgodnie ze wszystkimi wymogami i dzisiejszymi standardami, pozwalającej nam na rozgrywanie zawodów już nie tylko międzynarodowych, bo o tym również marzymy, że w przyszłości rozegrają się tu zawody rangi światowej, ale przede wszystkim strzelnicy godnej trenowania i rozgrywania Mistrzostw Polski. Dzisiaj projekt uwzględnia nasze potrzeby, jej usytuowanie, piękny stadion narciarsko-biatlonowy, bo ja będę cały czas podkreślała to, że i nie chcę tutaj rozgraniczać coś dla biatlonu, coś dla biegów. Większość tych olbrzymich obiektów, które wspomnieliście, łączy te funkcje. Fantastyczny obiekt w Holmenkollen Oslo. Biegi, biatlon, skoki jeszcze do tego oczywiście wszystkiego. My skupmy się na biegach i biatlonie i to będzie dla nas oczywiście najważniejsze. Wspomniałeś Nowe Mesto. Oczywiście zawsze przy takich obiektach będziemy już mówili o pewnych błędach, które oni popełnili. My musimy z nich korzystać, żebyśmy jak najefektywniej nasz obiekt tutaj wybudowali i żeby służył tak naprawdę wszystkim. Stworzona została świetna szansa, możliwość, wszystko w naszych rękach, żebyśmy ją jak najefektywniej wykorzystali. I jeszcze raz podkreślę to, cieszę się, że udało nam się usiąść przy wspólnym stole z przedstawicielami Nadleśnictwa, Stowarzyszenia Biegów Piastów, Polskiego Związku Biathlonu, Polskiego Związku Narciarskiego i szeregu innych ekspertów, którzy chcą nam w tym wszystkim pomóc. Teraz dobra wola Ministerstwa Sportu, samorządów, które pozwolą na to, abyśmy te marzenia wielu młodych sportowców, wielu wyczynowych sportowców, działaczy innych spełnili i wykorzystali tą ziemię, która tu służy nam już od kilkudziesięciu lat, a mogła tak naprawdę służyć jeszcze kilkadziesiąt i więcej następnych. Ja trzymam kciuki za tą inwestycję. Polski Związek Biathlonu jest w pełnej dyspozycji. Nasi eksperci, bo takimi dysponujemy, będą służyli pomocą na każdym poziomie projektowania i, i wierzę w to, że uda nam się wspólnymi siłami jak najszybciej otworzyć obiekt, aplikować o duże imprezy, ale przede wszystkim cieszyć się świetnym obiektem też szkoleniowym na potrzeby biegów i biatlonu, które dzisiaj świetnie się rozwijają.
Szanowni Państwo, Krystyna Wójcik.
Ja również e, chciałam się tutaj przyłączyć do tych wszystkich słów, które, które już były wypowiedziane. Do tego chciałam dodać, że naprawdę cieszę się bardzo, że taki o, ośrodek, e, jest szans, szansa, żeby taki ośrodek powstał. I myślę, że, że nie tylko będzie to, po, będzie to po prostu bardzo dobra rzecz dla sportowców wyczynowych, którzy startują, reprezentują nasz kraj, na arenach światowych, ale też dla młodszych zawodników, naszych następców, którzy po prostu będą się przygotowywali, bo tacy zawodnicy, nie wszyscy zawodnicy mają na to możliwości na to, żeby po prostu wyjeżdża, wyjeżdżali na ośrodki biatlonowe czy biegowe, gdzie są warunki bardzo dobre do przygotowywania. Większość takich zawodników trenuje naprawdę no, w skromnych, na skromnych trasach, gdzieś szukają gdzieś, gdzie jeszcze jakieś resztki śniegu zostają i to przeważnie tak wygląda to przygotowanie większości zawodników. A mając jeden, przynajmniej jeden taki porządny ośrodek w Polsce, tym zawodnikom będzie łatwiej, bo po prostu taki zawodnik też już sam będzie po prostu dążył, żeby pojechać do tych Jakuszyc. Wiem, że wielu zawodników sami, sami tutaj też przyjeżdżają, czy z, rodzi- z rodzicami, także no i też będą mieli możliwość, bo jeżeli będzie taki duży ośrodek, będą przyjeżdżali do nas też y, zawodnicy z innych państw, bo też wielu zawodników pyta się, czy mamy bazę treningową. Y, Czasami przyjeżdżają też do Dusznik. No w Dusznikach my mamy stadion biatlonowy, ale on nie jest jeszcze na, na ta, tak dobry, żeby mógł spełniać wszystkie e, wymogi. No ale i są, interesują się tym stadionem, też tam przyjeżdżają. Myślę, jeżeli by wiedzieli też, że mamy taki obiekt tutaj i, i po prostu ci młodsi zawodnicy też by mogli podpatrywać tych najlepszych zawodników. No i, i myślę, że, że to też by pomogło w tym, żeby oni po prostu później bardziej dążyli do tego, żeby chcieli też być kiedyś dobrzy i, i trenować. Także no, cieszę się, że po prostu jest taki projekt, że, że po prostu powstanie tutaj ten obiekt. No i, i chciałabym też, żeby, żebyśmy mieli przynajmniej jedną taką porządną strzelnicę w Polsce, że, że po prostu, żeby automaty nie były jeden, każdy w swoją stronę, tylko po prostu, żeby to było naprawdę tak, jak powinno być. I żeby nawet y, Mistrzostwa Polski, tak jak dzisiaj były tutaj nasze też rozgrywane, żeby po prostu były też równe dla każdego. A tak po prostu no to jest albo się trafi, albo się nie trafi <laughs> i, i tak to wygląda. I także no też ci zawodnicy młodsi czuliby po prostu wtedy taki klimat y, rangi imprezy i, i naprawdę no fajnie by było też, bo ponieważ no większość krajów, większość reprezentacji, te pierwsze zgrupowania praktycznie wszystkie są, są u siebie w kraju, trenują w klubach, mają możliwość, mają ośrodki, mają po kilka takich ośrodków w swoim kraju, a my nie mamy tak naprawdę ani jednego takiego ośrodka, który by po prostu no, był dobry do przygotowań dla, dla zawodników i przez to po prostu musimy jeździć praktycznie cały czas do innych państw i, i się tak przygotowywać. Także no, dziękuję bardzo, że po prostu jest taka możliwość, że taki jest w planie taki właśnie powstanie takiego obiektu.
Grzegorz.
Ja się chciałem przyłączyć do słów moich przedmówców, niewiele zostało mi już do powiedzenia. Natomiast chciałbym jeszcze zaznaczyć, że tutaj jest jedyny ośrodek, który może spełnić rolę letnią, rolę zimową. Śnieg mamy praktycznie, no kiedy, kiedy przyjedziemy praktycznie, to ten śnieg jest od samego początku sezonu. Tak tu pani prezes powiedziała, dostała zapewnienie, że, że ten śnieg będzie bardzo długo. Trzeba to wykorzystać na pewno, trzeba stworzyć te rolkostrady, trzeba, trzeba stworzyć tą strzelnicę, no dla nas głównie to jest strzelnica. Cieszymy się wszyscy z tego, że, że jest taka inicjatywa, o, oczywiście popieramy ją. Cieszą nas te wszystkie rozwiązania, które, które tutaj są zaproponowane i myślę, że jeszcze, jeszcze coś tam będzie dopracowane, bo, bo musimy się jednak uczyć od tych najlepszych ośrodków, podpatrywać, co, co gdzie jest zrobione, na ich błędach robić, robić coś, co będzie bardzo dobre. Żebyśmy już nie popełnili tych samych błędów, co, co inni popełnili. Myślę, że podziękowania od wszystkich biatlonistów, od wszystkich zawodników za ten projekt, za tą inicjatywę. I cóż, zostaje nam życzyć powodzenia wszystkim, którzy będą projektować i, i trzymamy kciuki za to, żeby to powstało jak najszybciej i jak, żeby, żeby ten powstał, obiekt powstał jak najlepszy.
Panie prezesie, czy jest szansa, żeby te wszystkie oczekiwania spełnić?
Tak, dziękuję, proszę Państwa, tak naprawdę e, dziękuję moim przedmówcom. Mamy tutaj wsparcie wszystkich związków, a także eksperci są na telefon, tak? Potrzebujemy coś skonsultować i chętnie się stawiają. Z mojej strony to, co Państwa interesuje, harmonogram i właściwe przeprowadzenie inwestycji. I tu duża praca będzie zarówno po stronie inwestora, ale także Stowarzyszenia Bieg Piastów, bo obiekt musi być cały czas funkcjonować. Harmonogram Państwo też znają, ale przypominamy, jutro ogłaszamy przetarg na projektanta, doprowadzenie do pozwolenia na budowę. Jeżeli wszystko pójdzie dobrze, to rozpoczęcie inwestycji w roku dwa tysiące siedemnastym. Zobaczymy, jakie będą warunki klimatyczne, czy będą sprzyjać inwestycji, ale zakładamy na razie bardzo pozytywnie, że zakończenie inwestycji byłoby w okolicach października, listopada dwa tysiące osiemnastego roku. Jednocześnie rozpoczniemy pracę, rozmawialiśmy już z panem burmistrzem, żeby przygotować też, umożliwić stworzenie rolkostrad, a także tras sportowych, zawodowych, zorganizować dwie, trzy pętle. Tutaj Stowarzyszenie Bieg Piastów już ma też jakieś propozycje, będziemy konsultować to oczywiście z ekspertami i spróbujemy wyselekcjonować odpowiednie trasy, które będą spełniały przede wszystkim te kryteria treningowe, o których tu wszyscy Państwo wspomnieli, bo tak naprawdę można tutaj na tej wysokości, w tym, w tym terenie w okresie letnim też spokojnie trenować. Zadanie jest trudne, tak, bo spełnienie zarówno oczekiwań polskiego biatlonistów, jak i narciarstwa, ale też przede wszystkim sportu amatorskiego, turystyki, która tu się odbywa, ale mówię, jest, korzystamy z doświadczeń ludzi, zwiedzamy inne obiekty, oglądamy. Projekt będzie wykonywany w okolicach siedmiu do ośmiu miesięcy, czyli czas będzie nadal jeszcze nam umożliwiał przeprowadzenie konsultacji. Korzystamy też z dużego doświadczenia przede wszystkim biegu Piastów, który jest tu od lat, zna, powiem, każdą ścieżkę, każdą drogę, ale też zawodnicy przez te lata, którzy się pojawiali, też pewne wskazówki nam udzielają, będziemy w pełni wykorzystywać. Także ja ze swojej strony, marszałka województwa, determinacja, rozpoczynamy pracę, ogłaszamy przetarg na projekt, wyłonienie jak najszybciej generalnego wykonawcy, zatwierdzenie projektu i jak najwcześniej rozpocząć pracę, żeby nie przeciągać w czasie i żeby zakończyć tę inwestycję w roku dwa tysiące osiemnastym, najpóźniej w roku dwa tysiące dziewiętnastym. Na razie mamy założony październik, listopad dwa tysiące osiemnasty i tego terminu się będziemy trzymać i będę robił wszystko, żeby w tym terminie się udało zakończyć całą inwestycję.
Może pytania?
Ja tylko chciałem powiedzieć, że tak, chciałem pogratulować mistrzom i chciałem życzyć zdobycia zaraz tytułów mistrzowskich, bo chyba was trzeba będzie puścić za chwilę, tak?
Tak.
To jest
No właśnie.
Dobrze, to teraz już Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
My bardzo dziękujemy.
Dziękuję bardzo.